Krzyżacy swoje istnienie uzasadniali akcją chrystianizacyjną. Jednak po przyjęciu przez Litwę chrztu musieli walczyć już z chrześcijanami, czyli członkami Kościoła rzymskokatolickiego, co narażało ich na uzasadnioną krytykę na arenie międzynarodowej ze strony króla Polski i Wielkiego Księcia Litwy. W tamtych czasach Unia Polski z Litwą uczyniła z tych państw jeden z najpotężniejszych podmiotów politycznych Europy Środkowo-Wschodniej, który zagrażał silnej pozycji zakonu. Nic zatem dziwnego, że rozwinęli na dużą skalę akcję propagandową, mającą wykazać, że Litwini i Jagiełło to w dalszym ciągu poganie, którzy ukrywają się pod płaszczykiem chrztu, a Polacy z kolei to fałszywi chrześcijanie. Długotrwały konflikt Polski z Krzyżakami trwał od 1309 roku, kiedy to wojska zakonne na prośbę Gdańszczan pomogły wyprzeć z miasta Brandenburczyków, jednak same nie opuściły tego miasta i podporządkowały sobie całe Pomorze Gdańskie. Szczególnie uciążliwe było kontrolowanie przez Krzyżaków polskiego handlu zagranicznego. Pamiętać jednak należy, że zakon miał wielu sojuszników w Europie. Popierał go papież i cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego. Zakon w wielu państwach i miastach kontynentu posiadał swoje filie, które skutecznie budowały wpływ polityczny Krzyżaków. Nasze zwycięstwo w bitwie raz na zawsze złamało potęgę militarną Krzyżaków. Nigdy już nie zagrozili Polsce i Litwie. Zakon stopniowo spadał do rangi przedmiotu polityki europejskiej, a olbrzymi okup złamał finanse i gospodarkę państwa Krzyżaków. Zakon do końca swojego istnienia tonął w długach. Bitwa ta potwierdziła sens Unii. Polityczny związek Polski i Litwy wyrósł na regionalne mocarstwo, które było brane pod uwagę we wszystkich poważniejszych planach i grach politycznych kontynentu. Zwycięstwo pod Grunwaldem po raz pierwszy od zjazdu gnieźnieńskiego rozsławiło imię Polski na całą Europę. Zmieniło to również postrzeganie zakonu z misji chrześcijańskiej, jaką miał pełnić, na państwo walczące o swoje interesy. Ukształtowało to również postrzeganie Polski jako państwa, które jest w stanie zmobilizować dużą armię, przez co stało się liczącym w Europie.
Wiemy, jak ważne znaczenie dla narodu polskiego ma bitwa pod Grunwaldem. Bitwa pod Grunwaldem, której historia była otuchą również dla Polaków wtedy, kiedy nie byliśmy w łatwej sytuacji. Byliśmy pod zaborami. Pamiętamy, w 1910 roku z inicjatywy Ignacego Jana Paderewskiego, jednego z ojców naszej niepodległości, powstał pomnik grunwaldzki w Krakowie, który miał być otuchą dla Polaków pozostających pod zaborami. Pomnik grunwaldzki, który później został wysadzony przez Niemców hitlerowskich i odbudowany w czasach PRL-u, był wyraźnym sygnałem tego, że to dla Polaków ważny symbol zwycięstwa nad Niemcami.
Niemcy również odwoływali się do tradycji krzyżackich. Na pewno oczywiście nie byli zadowoleni z tego, że Polacy za swój symbol biorą Wiktorię Grunwaldzką. Na pewno powinniśmy wyciągać z bitwy pod Grunwaldem ważną lekcję, ponieważ bitwa pod Grunwaldem jest obecna w świadomości prawie każdego Polaka, jest łatwym sposobem na to, by czegoś nas wszystkich nauczyć. Po bitwie pod Grunwaldem nie wykorzystaliśmy tego wielkiego militarnego sukcesu i opóźniając marsz na Malbork, sprawiliśmy, że podczas pierwszego pokoju toruńskiego w 1411 nie mogliśmy definitywnie zakończyć problemu krzyżackiego w naszej części Europy. Zakon krzyżacki już w 1414 roku ponownie wszedł w konflikt z Polską. Później przez 13 lat toczyliśmy wielką wojnę o to, żeby odbić Pomorze, a w 1525 roku hołd pruski pozostawił nam spadek po zakonie krzyżackim w postaci Prus Lennych, co później doprowadziło do problemów z Niemcami także w Brandenburgii po traktatach welawsko-bydgoskich. Więc można powiedzieć, że niewykorzystanie Wiktorii Grunwaldzkiej było praprzyczyną tego, że Polska przez setki następnych lat musiała martwić się o problem Prus książęcych i doprowadziło to między innymi też do upadku państwa polskiego. Więc co ważne, żeby wyciągnąć z lekcji Wiktorii Grunwaldzkiej, jest to, że nasi władcy muszą myśleć nie tylko o sobie, nie tylko o tym, co dzieje się w tej chwili, ale także o przyszłych pokoleniach, o tym, co będzie się działo za wiele dekad, co będzie się działo z naszymi dziećmi. Wyciągnijmy z bitwy pod Grunwaldem ważną dla Polski lekcję.
Bitwa pod Grunwaldem, pomimo że niewykorzystana, była jednak dobrym przykładem na świetną organizację polityczno-militarną polskiej armii. Z jednej strony mieliśmy ciężko zbrojnych polskich rycerzy, ale mieliśmy też posiłki z bardzo wielu krajów, w których mieliśmy wpływy. Było to hospodarstwo mołdawskie, które jako lenno przysłało nam posiłki. Była ta Republika Pskowska i Nowogrodzka z księciem Lingwenem. Były to oczywiście chorągwie litewskie, które miały bezpośredni interes w walkach z Krzyżakami, ale były też posiłki ze Śląska i z Czech. Wprawdzie to ciężko zbrojne rycerstwo, rycerze w lśniących zbrojach zdecydowali o wyniku bitwy, ale nie bez znaczenia pozostają też jednostki pościgowe lekkiej jazdy litewskiej czy też tatarskiej. Starcie tak różnych jednostek z Europy Środkowej, z Europy Wschodniej, z rycerstwem zachodnioeuropejskim można nazwać starciem dwóch światów. Z jednej strony mieliśmy zachodnią Europę, rycerstwo klasyczne, średniowieczne, ale też już pewne nowinki techniczne, tak jak na przykład artyleria polowa zastosowana przez Krzyżaków. Z drugiej strony mieliśmy wschodnioeuropejską lekką jazdę z posiłkami tatarskimi, których wojownicy byli kompletnie obcym elementem dla kultury europejskiej, ze swoim zupełnie odmiennym stylem walki. Ale trzeba pamiętać, że także polska jazda miała lekko odmienny styl od zachodnioeuropejskiej. Otóż polscy rycerze przed walką rzucali oszczepami w przeciwnika. Nie była to rzecz, która byłaby popularna w walkach w zachodniej Europie. Odróżniała nasze rycerstwo, ale dawała też lekką przewagę.
Fakt zwycięstwa, pokonania przez polską ciężką jazdę, ciężkiej jazdy zachodniej Europy, dowodził, że polskie rycerstwo, które pomimo faktu, że było nieco uboższe i nie mogło sobie pozwolić na równie kosztowne, a zatem równie skuteczne zbroje co rycerstwo zachodnioeuropejskie, było pod względem militarnym równie silne.
Bitwa pod Grunwaldem może dać nam wiele lekcji historycznych, aktualnych także w czasach współczesnych. Z jednej strony trzeba wspomnieć o tym, że Krzyżaków sprowadził przecież do Polski Konrad Mazowiecki. Byli przez długi czas naszymi sojusznikami, tak byli postrzegani, tak w rzeczywistości przez dłuższy czas wyglądała rzeczywistość, no a jednak stali się naszym wrogiem. Widać tutaj ewidentną analogię tak naprawdę do zagrożeń, jakie mogą czyhać na nas współcześnie. Dzisiejsi politycy przecież upatrują sojuszników w innych państwach, sprowadzają na przykład teraz do Polski wojska amerykańskie, szukają także politycy innych opcji tego typu protektorów gdzie indziej. Tymczasem nie wiemy, co się stanie w przyszłości. Nie wiemy, czy sprowadzenie ich teraz nie sprawi, że wyhodujemy sobie na własnych ziemiach wroga w przyszłości. Ale są też lekcje jak najbardziej pozytywne. Zwycięstwo pod Grunwaldem to zwycięstwo nie tylko Polski, ale i Litwy i innych sojuszników i to pokazuje, że musimy szukać takich partnerów do współpracy, zwłaszcza w naszym regionie, tam gdzie naprawdę mamy wspólne interesy. To nie może być hegemonia, ale to musi być współpraca, która będzie w interesie Polski. I taka jest dla nas lekcja na przyszłość. Dzisiaj przecież też wracamy w końcu w Europie Środkowej do koncepcji Międzymorza, którą powinniśmy jak najbardziej rozwijać.
Bitwa pod Grunwaldem to wspaniałe, wielkie zwycięstwo, jedno z największych w historii naszego narodu. Zmieniło siłę Polski. Sprawiło, że nasze państwo było traktowane bardzo poważnie. Pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie zbrojnie obronić swoją państwowość, swoją niepodległość, bronić swoich racji wobec tak naprawdę całej Europy. Przecież Zakon Krzyżacki był wspierany sojusznikami z Zachodu.
To wielkie zwycięstwo pozwoliło nam dojść do jeszcze jednego niezwykle ważnego sukcesu. Sukcesu naszej dyplomacji na Soborze w Konstancji, który niejako podsumowywał tę wojnę z zakonem krzyżackim. W czasie Soboru polska dyplomacja, polska delegacja obaliła tezę, teorię, na której była cała agresja zakonu wobec Polski. W owym czasie Europa zbudowana była na teorii uniwersalizmu, imperializmu. Na teorii, która zakładała, że cesarz rzymski narodu niemieckiego jest władcą nad wszystkimi królami, książętami w Europie, w Czechach, w krajach niemieckich, w Hiszpanii. Polska dyplomacja dzięki też temu argumentowi siły, jaki pokazaliśmy pod Grunwaldem, pokazała, że nie, że władza cesarza niemieckiego nie sięga do Polski, że teoria uniwersalizmu traci swoją rację bytu i pojawia się nowa teoria, teoria suwerenności narodów, teoria, która pozwala narodom rządzić się tak, jak chcą. Grunwald pozwolił właśnie na to, że Polacy wprowadzili nową zasadę w Europie, zasadę suwerenności narodów.
Warto uczcić rocznicę bitwy pod Grunwaldem. Uczczenie takich rocznic sprawia, że budujemy naszą tożsamość narodową. To również świetna okazja, żeby pokazać młodym Polakom, jak mogą nauczyć się historii w łatwy, prosty i przyjemny sposób. Bitwa pod Grunwaldem to był ważny moment w historii Polski, ale również w historii Litwy. Więc będzie to przyczynek do tego, żebyśmy mogli budować wspólną historię z Litwinami i na tej bazie budować dzisiejsze relacje, bo był to moment, kiedy żołnierze stanęli ramię przy ramieniu we wspólnej walce. Nie był to moment, kiedy jeden naród najechałby drugi. Była to obrona naszych granic, a więc bardzo chwalebny czyn w historii. Możemy z tego czynu być dumni na arenie międzynarodowej i pokazywać, że nie musimy się wstydzić historii Polski. Uczczenie bitwy pod Grunwaldem jest również ważne dlatego, że ma kulturotwórcze znaczenie dla Polaków. Na bazie tych wydarzeń swoje inspiracje czerpali Jan Matejko i Henryk Sienkiewicz. Miejmy nadzieję, że jeszcze wielu wspaniałych polskich twórców będzie z tego dorobku korzystać. Naprawdę warto uczcić rocznicę bitwy pod Grunwaldem. Nie kosztuje nas to wiele, żeby pójść pod pomnik, żeby wywiesić flagę w domu. Możemy dzięki temu pokazać, że jesteśmy dumnym narodem i że będziemy chcieli, żeby nasz naród się liczył. Ale jest jeszcze jeden aspekt. Oprócz dumy z tych wydarzeń, możemy również czerpać lekcje z tego, że zwycięstwo to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz to to, że trzeba to zwycięstwo wykorzystać dla dobra naszej historii i naszej tradycji. Tego jeszcze musimy się nauczyć.